Ja też pamiętam czasy, gdy jeszcze można było wejść tam z kamerą. To się skończyło w 2001 albo drugim roku, gdy dziennikarze nagrali taką wiceminister, która ewidentnie była pod wpływem alkoholu. Ale to, co się dzieje teraz, awantury, wyzwiska, przekleństwa, to już jest swoista patologia, bo jeszcze z tego się robi polityczny oręż.
To jest systemowa patologia, bo nie tylko chodzi o to, że posłowie po pracy mogą spożywać wyskokowe napoje. Chodzi o to, że zamienili tak naprawdę bar za kratą w taką arenę, gdzie wzajemnie się prowokują. Dochodzi do wyzwisk, dochodzi do prowokacji. Słyszałem, że posłowie PiS-u wymyślili sobie taki sposób na to, by prowokować na przykład senatorów, wyzywając ich, zaczepiając o kwestie osobiste. Tajemnicą Poliszynela jest to, że Magdalena Filiks była atakowana przez polityków Prawa i Sprawiedliwości najbardziej delikatną kwestią dotyczącą śmierci jej syna. I to było przekroczenie wszelkich granic i często słyszę, że nie ma na to dobrej metody, bo te granice, jak sobie z tym poradzić, bo te granice zaszły już tak daleko, są tak przekraczane bardzo często przez polityków PiS-u, choć czasami również ponad politycznymi podziałami, że naprawdę do tej pory z taką patologią nie mieliśmy do czynienia.